Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolejny odcineczek z Minecrafta. Yy, tak, w poprzednim odcinku robiłem dach, który jak wiecie, no tak średnio mi wyszedł, bym powiedział, tak średnio. No tak trosz, troszeczkę nierówny jest, ale tak minimalnie nierówny, nie? To wiecie. W sensie mógłbym go niby wyrównać, ale nie chce mi się. Co dzisiaj mamy do roboty? Na pewno bym chciał jakieś zwierzaczki sobie ogarnąć. Aha, bo ja tworzyłem jak głupi łopaty, a ja mam tutaj jeszcze nową łopatę. Super ekstra. Mm, na pewno bym chciał zwierzaczki ogarnąć. Tym się mogę nawet teraz zająć. Ale to trzeba na początku wybudować im taką zagrodę, bo one y, z tego mogą uciec śmiało, więc wiecie, jak to jest. Albo kij, wiecie co, zróbmy tutaj tą zagrodę. Taką pierwotną. Nie to, nie ten przycisk. Pomyliłem przyciski. No powiem inaczej. Mm. Na razie i tak nie mam żelaza nawet na wiaderko. Mam, widzicie, kilof, który jest już na wyczerpaniu, dlatego muszę go oszczędzać. Yy. Na razie tak czyś... Gdzie, gdzie ten piasek się podział? What the f... Gdzie on jest? Ej, serio, teraz pytam, gdzie jest ten piasek? A, bo to... Aha, ja, bo ja użyłem ziemi, a nie piasku. Ja pierdykam. Yy, tego nie zrobię, więc zrobimy to koblem. sześć, super. Yy, wracając, no to... Kurczę, no co ja chciałem powiedzieć, że zapomniałem. Yy... Ej, a, a autentycznie zapomniałem, co chciałem powiedzieć. O czym mówiłem, już zapomniałem, o to mi chodzi. A, że nie mam żelaza, żeby zrobić wiaderko, więc zrobimy tak. No ale dobra, to aż tak źle nie może wyglądać. Tutaj też zrobimy ten yy, cobble. Tutaj też zróbmy cobblestone'a, bo to wygląda tragicznie. I tutaj mamy generalnie, może nie pustynię, a szkoda, bo bym mógł sobie wielkiego błęda ogarnąć. <laughs> Aha, bo fajny żart mi wyszedł, bo wielbłąd, wielki błąd, hahaha, nieśmieszne, wiem. Dobra, y, czy oni będą mieli jakieś zwierzaczki? Kuni- kunika nie przywołam chyba w taki sposób, ale też domy są, ja pierdykam, poszkodowane przeze mnie. O, plony idealnie dla mnie wyrosły, to mi się podoba. Ale na razie ich nie będę całkowicie unicestwiać, wiecie? Ja na razie, tak, tak. Bo oni mają tu farmę, mało tego prosperującą i działającą. Więc ja im tego nie będę psuć, bo moja farma nie działa, nie prosperuje. Nie, będę im po prostu kradł, będę u nich sadzić na nowo.
Okej, ziemniaczki, marcheweczki. Tutaj szybki poradnik, jak oskamować villagerów. Po prostu wchodzicie do wioski, kradniecie ich plony, ich własne plony, to jest bardzo ważne. Kradniecie ich plony, a potem, żeby było śmiesznie, bo w sumie czemu nie, a, to sprzedajecie im ich własne plony za sporą kwotę. To jest jakby, to jest logika wieśniaków w Minecrafcie. A wiecie co, ja w sumie bardziej to bym chciał pszenicę. Ziarna prawdy. Nie, ale villagerzy to są naprawdę takie istoty wybitne są, no. Co jak co. Wchodzisz do ich wioski, okradasz ich mimo żelaznych wielkich golemów, które stoją na straży, który w sumie stoi, bo jest tylko jeden, bo ich nie stać na więcej, to okradasz ich z ich własnych plonów, oni nie mają do ciebie żadnych pretensji, potem te plony im sprzedajesz za kasę. Czytaj emeraldy, więc business is business, tak? To jest wiadomo. Ziarno prawdy, kurde, czemu akurat ziarno prawdy? Nic, nieważne. Zam... Zam... Zamknij! No. Yy, idziemy szukać tych krówków, ale... Te. W razie W... Jakbym nie widział krówków żadnych... O, jest kiciek. Ale nie mam rybki, żeby oswoić kiteła. Niestety. Mm. Jakbym nie widział żadnej krowy, to... W razie W mam tego, nie? Pszenicę, żeby sama do mnie przyszła. O, dzień dobry. To jest węgiel, ale tam nie chcę schodzić. Po moich ostatnich przebojach. Chodź, świnko. Muszę cię uratować ode złego, chodź. Eee, fuck. Dobra, zbieramy wszystkie tam stworzenia. Wszystkie stworzenia, duże i małe. A czy to świnka będzie, czy to będzie krówka, to już mniejsza sprawa, nie? Halo, chodź tu. Mam dla ciebie kartofle. Świnek, chodź. Nie, mój cel to jest mieć siodło, mieć siodło, mieć wędkę i jeździć na świni. To jest mój priorytet w tej serii. Mieć własną świnię, którą nazwę, nie wiem, Gerwazy czy coś w tym guście. Mieć świnię Gerwazy i na Gerwazym jeździć sobie, to będzie takie piękne. Potem powstaje na tym, jakby kiedyś będę miał swoje, nie wiem, koszulki czy coś, cały merch na tym. Powstaje na świni Gerwazym. Halo, kurde, te świnie takie niezdecydowane. Mają żarło za darmo ode mnie, wystarczy, że za mną pójdą. Ale nie. Idziesz? Halo! Chodź, dałem ci ten ziemniaczka, to będziesz dla mnie teraz miła. Świnko, chodź, chodź. Chodź, muszę cię zapoznać z swoim nowym lokum.
Tak, tylko potem będzie trzeba to wszystko, to tałatajstwo będzie trzeba, kurde, przetransportować, nie? Chodź. Super. Yy, tałatajstwo znaczy, że całą tą moją familię, o to mi chodzi. Będę musiał w jakiś sposób przetransportować, że świnie oddzielić, krowę oddzielić i tak dalej. Ale wiecie co? Tutaj zrobimy inaczej. Yy, żebym się tutaj nie trudził, to już... Kurde, nie tak. To zepsujemy. To zepsujemy łapką z bardzo prostego powodu, bo szkoda mojego kilofa, który jest już na wyczerpaniu. Yy, tylko to muszę postawić w taki sposób. No, to nie miało tak wyglądać. Powtórka. Nie, zostaw! Gerwazy! Nie, odejdź! Odejdź! Ja pierdykam. Chodź tu, świnio jedna. Czy ty mnie musisz irytować? Czy ty musisz ranić moje uczucia? Już nie wiem, co ja gadam, widzowie. Tak, no kurde, i klasa światowa. Idziemy dalej w poszukiwaniu Gerwazów czy innych Bonifaców. Serio już nie mogę biec? I serio mi zniknęły trzy kurczaki? Sobie żartujecie ze mnie? No, już mogę biec. Yy, szóstka. Nie wiem, jak ci ludzie pobijają rekordy świata na kompie. Dla mnie gra na kompie to jest ułomna wersja zwykłej gry. Ja wiem, że na kompie generalnie o wiele więcej możliwości jest niż zwykła gra, powiedzmy na jakimś konsoli czy czymś. Ale jak ja mam trzynaście lat, jak z osiem lat łącznie gram tylko i wyłącznie w taki, a nie inny sposób, no to ja się nie dziwię, że mi ciężko. Chodź, owco. Nie trafiłem. To trzeba mieć umiejętności, żeby nie umieć przeskoczyć. Kurczak. Kurczak i owca, kurde. Dobra, kurczak, robimy test. Przebiegniesz tu. Nie ten przycisk. Kur... Nie! Ja pierdykam. Nie ten przycisk, żem klikł. Dobra, weźmy stak piasku, żeby się czymś podsadzić. Że mnie ten przycisk kliknął, no kurde. Teraz tam biec znowu. Ale się zląkłem, widzowie. Jestem też tuż po graniu w horrorek taki jedny. Yy, widzieliście pewnie już na kanale, to wam powiem, ja już moje nerwy te. Nerwy, emocje, nie wiem jak to się mówi. Już są wyższy poziom to jest po prostu. Ty, a, tylko weź tam pójdź. Do tych itemków. Spadnijmy sobie tu do wody. Tu w ogóle tak pięknie aksolotle by można było złowić, a tu nie ma żadnych aksolotli. Nie, nic nie widzę. Nie to, to. Teraz tak, czy ja tam przeskoczę? Mógłbym spróbować, ale...
Do od... Nie! No kurde, nie to klikłem. I nie... Znowu nie to klikłem. Trzcina, trzciny stracić nie mogę, co ty? Mi jeszcze aż tak korów nie zgrzało, żeby tracić trzcinę. Okej. Dobra. Mm. Czas na małą orient... Jestem głupi czy głupi? W jaki sposób ja chcę przejść, mając piasek, który jest jednym z nielicznych bloków, które mają w Minecrafcie jakąkolwiek logikę i które wiedzą, że, wiedzą o istnieniu czegoś takiego jak grawitacja. To w jaki sposób ja mam się tam przekopać na drugą stronę? Skoro przecież piasek zna pojęcie jak grawitacja. A, bo ja tu przeskoczę, tak? O shit. Spadła ode mnie. Czy jakiś cymbał chciał do mnie strzelić? Jakiś sieć? Serio? To robimy akcję ewakuację, bo on tu przejdzie. Jola! O kurde, tam są jeszcze itemki. On tu nie przejdzie, nieważne. Ale on tu mnie uderzy. Bo to jest taka logika, nie? Że on mnie... On tu... Ajajaj, udało się. On tu nie przejdzie, ale on mnie uderzy generalnie. No, kurde, no. Poczekaj, weźmy czwórkę. Bo to blok, który... Tej logiki chciałem powiedzieć. Bo to blok, który grawitacji już nie ma. O, i jest jeszcze żelazo. I skapiemy. Bo czemu by nie? Jestem, to mogę skorzystać, prawda, prawda. Idealnie. Tylko żeby mi starczyło kilofa. Okej. Okej. Oha, idealnie się zepsuło, ale idealnie mam trzy żelaza, czy tam cztery, nie umiem liczyć, więc stworzę nowy. Teraz trzeba stąd wypłynąć. Ej, ale szczerze bardzo mi się podoba ogólnie ten... Ta woda, nie wiem jak to nazwać do końca. Taka idealnie wręcz zrobiona, żeby tu coś zbudować. Ten kanion ogólnie cały jest taki idealny wręcz, żeby tutaj coś wybudować, naprawdę. Kto wie, może kiedyś. Yy, teraz tak, teraz tu wejść. A ja robię schody, bo po co ja mam się podbudowywać? Jak tu kiedyś będę schodzić, to po co mam ten? Ale to trochę potrwa, widzowie, zanim się nauczę grać. Dobra, co ja miałem robić? Szukać zwierzaków. Yy, czy kuń za mną pójdzie? To jest dla mnie pytanie ze stu punktów. Czy koń pójdzie, jak ja mam to? Koniu!
Czy ty za mną pójdziesz? W świat. Już widzę, że nie, ale cię nakarmię, trzymaj. Nawet serduszka mi dziad nie dał, no. Widać mój piękny domek, kurde, no pan prezes przyjechał. Owce, o, owce, będę mógł rozmnażać. I to mi się podoba. Owce, do nogi. Nie wiem, jak się gwizda na owce. Jedna, a druga spierniczyła. Chodź tu! A, tam są drzewa, dobra, to luz. Tu jest kolejny jakiś kanion, więc go pomijamy szerokim łukiem. Czytaj dwie kratki. A wy tak średnio macie chyba zainteresowanie tą moją pszenicą, co? Nie wiem, zwierzaki są tak ułomne niekiedy w Minecrafcie. Teraz muszę iść powoli, żeby one mnie nie zgubiły. Tu nie ma żadnej dziury, do której mogę wpaść? Nie. Powoli idziemy, owce, żebyście... Ja pierdykam, żebyście mnie nie zgubiły, broń bo... Cztery łapy... Przestajecie mieć agro na dwóch kratkach. A i widzowie, jedna rzecz. Ark. Dajcie znać, czy chcecie w komentarzach, bo nigdy nie piszecie komentarzy. Dajcie chociaż mi to znać. Czy chcielibyście serię z Arka? Bo ja powiem, mi tej gry bardzo brakuje, naprawdę. Ark to jest tak durna gra i za to ją tak zawsze kochałem. No chodź, żeż. No tempa owca, no. Chodź tu, kurde. Mały koczkodanie. Mi szczerze, tak brakuje serii z Arka, że to jest hit. Grania w Arka mi ogólnie bardzo brakuje, ale Epic generalnie coś nie działa, nie trybi coś Epic z Arkiem, wiecie? Nie wiem dlaczego, ale jakoś Ark na Epiku nie trybi na maczku. Nie wiadomo dlaczego. Yy, w sensie jest możliwość jeszcze grania przez GeForce'a, wiadomo, ale no to wszystko zależy od was, czy byście chcieli, czy nie, więc dajcie mi znać. Albo komentarzykiem, albo serdeczną łapą w górę. Czy ty możesz do mnie przyjść? Koczkodanie mały. Czy to, jak spytacie mnie, co to jest koczkodan, nie, nie odpowiem wam, bo nie mam pojęcia. Tak blisko zostało, no weźcie, wytrzymajcie dosłownie dwadzieścia kroków. Jak będzie noc, mnie naje-, najadą zombiaki. Nie wiem, ta owca jest jakaś terrorystka upośledzona. Ja ją będę musiał przefarbować. Na znak owcy terrorystki. Jak się robi czarny atrament? Ze squida. Będę musiał znaleźć i upolować takiego squida. Bi, bi. Patrzcie, ta świnia mądra. Te owce to są tępaki, ale świnia mądra. Stała tu cały czas. Papuszki i nietoperki.
Ciekawy achievement. Papuszki i nietoperki. Czemu akurat nietoperki? I czemu dosłownie piszę nietoperki? <laughs> Za to uwielbiam Minecrafta. O i na tym serwerze, na tym serwerze, na tym świecie spróbuję też generalnie, widzowie, zrobić yy, najgłupsze śmierci, jakie są. Te najtrudniejsze achievementy do zdobycia, naprawdę. Wiem, że to nie ma się czym chwalić, że się ma tak głupią śmierć, ale ja widziałem na YouTube są challenge na przykład, żeby robić te takie durne śmierci. Czekajcie, muszę jedną rzecz zobaczyć. Dobra. Wiecie co, widzowie, ja mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. W tym momencie się pożegnam. Yy, sorry, że taki trochę krótszy dzisiaj, ale po pierwsze w sumie mówiłem, że będą krótsze. A po drugie mam jedną rzecz jeszcze do zrobienia, więc muszę kończyć. Ale mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i do następnego. Do zobaczenia w sumie już chyba i jutro. Bo teraz Minecrafta będzie dużo więcej, tyle wam mogę powiedzieć. Ale mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się i cześć.